When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right.
Dzień dobry, kochani. Ja właśnie jestem na spacerze. Jest godzina trzynasta, a Mila jeszcze nie miała drzemki. I to jest u nas niespotykane, dlatego że Mila ma drzemkę około dziesiątej. Śpi max do dwunastej, więc hmm, nie spała dzisiaj dłużej. Wstała normalnie o siódmej rano, więc co się wydarzyło? Nie mam pojęcia, ale <laughs> wiecie, ja sobie zaplanowałam dzisiaj mnóstwo rzeczy do zrobienia. Dzisiaj jestem sama z nimi, z dzieciakami, um, więc Dominik pracuje, więc ja no, muszę parę rzeczy ogarnąć, a tutaj proszę bardzo, cały mój plan dzisiejszego dnia <sighs> poszedł. Papa. I jestem na spacerze, żeby Mila zasnęła. Ja w trakcie jej drzemki miałam robić pełno rzeczy, no a teraz nie zrobię z tego względu, że właśnie ona śpi na spacerze. No, Boże, gadam tak nieskładnie, że wybaczcie. No ale ona śpi na spacerze. A jak wrócę do domu, to już nie będzie spała. Więc nic w trakcie jej drzemki nie zrobię. No trudno. No cóż, bywa i tak. Milusia pospała godzinkę. Mega krótko. Eee, jak na nią, bo tak... Ale coś dzisiaj, kurde, nie wiem, coś się dzieje z jej snem <laughs> dzisiaj, więc nie wiem, o co chodzi, ale no cóż. Więc teraz e, jedziemy do e, sklepu, bo trzeba coś kupić do jedzonka, bo nic nie ma, a moje dzieciaki to są takie głodomory. O, latacie mi tam. To takie głodomory, że po prostu... Dobra, już nie będę poprawiała tego. Już tak muszę zaraz kończyć gadanie, bo wyjeżdżam na ulicę taką, wiecie, normalną. <laughs> No. No i e, potrzebuję po prostu jedzenia najzwyczajniej w świecie, tak? E, więc jedziemy. Przynajmniej mamy dużo czasu, nie ma się czym stresować, czy nie zdążymy, czy coś.
With you and I, the future is bright.
I lose my Breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single
Dzień dobry kochani, witam Was ósmego marca, Dzień Kobiet. E, och, jać. I wiem, że spóźnione, ale chciałam życzyć wszystkim, wszystkim kobietkom wszystkiego najlepszego i pamiętajcie, Tak. I pamiętajcie, że jeżeli nie dostałyście kwiatów, czekoladek czy czegokolwiek w tym święto, nie wiem, nagrywałeś filmik, to możecie sobie same je kupić.
A to jaki silnik? A to jaki silnik? A! Czemu to szybko?
Nikogo, nikogo nie potrzebujecie, żeby was docenił. Najważniejsze, żebyście się wy doceniały i tego wam bardzo życzę z całego serca, żebyście właśnie miały to ym, w sobie. Nie potrzebowały tego z zewnątrz. Ja, ja właśnie robię obiad, a w sumie to gotuję po prostu ziemniaki, bo mam to szczęście, że sobie wczoraj zrobiłam i zostało, więc no super. Widzicie, ja już sobie wczoraj zrobiłam prezent i zrobiłam obiad na dwa dni, żeby nie gotować dzisiaj znowu. Coś y, próbuję się odzywać w tym vlogu i mi nie wychodzi. Wczoraj chciałam wieczorem do was pogadać, ale Milusia się źle poczuła. Coś się rozłożyło. Szczerze mówiąc, na początku myślałam, że to zęby, ale już sama nie wiem.
Ale to to się
Wiecie, jak to z zębami jest, póki nie widzą, to nie wiadomo, co to jest. Ale no, bardzo mnie potrzebowała wieczorem, więc niestety nic nie nagrywałam, więc witam was w czwartek, kochani, i z tego vloga zrobi się taki tygodniowy vlog.
Połóż, nie?
Hmm. A co ty będziesz robiła?
Tak.
Pizzę? <laughs> Speszyłaś się, dzidzia?
Nie, to trzeba zobaczyć ten.
Tata, będę mogła jedynkę popatrzeć?
Serka? Weź sobie.
Nie!
A, tak, tam się zaraz. No, uważaj.
Kupiłam Dominikowi prezent. Patrzyłeś? Od kogo przynajmniej?
Nie, dlaczego mam patrzeć?
<laughs> W sensie wiesz.
Patrzyłem od kogo. No.
I co?
Nie wiem, co mówili.
Coś ci to mówi?
Mamy.
Nie.
A, zgaduj.
Kojarzy mi się z, z Amber Gold, czy jakiegoś tego.
<laughs> Mm-hmm, paczka w paczce. Co to jest? Cześć, Jasiu. Jesteś w telewizji. Powiedz, powiedz, jak się wita na YouTubie?
Małego, co małego ci.
Ja mam kolano.
No powiedz głośniej. Tak jak na swoich filmach, bo Jasiu filmy nagrywa.
Ja mam na kolano.
Jasiu nagrywa filmy ostatnio.
A tak, no naprawdę, my też nagrywamy filmy?
No.
My już nagrałyśmy dużo, może jeszcze teraz nagramy.
Dobra, nagrywamy razem, czekaj. Tylko ja chcę zobaczyć ten prezent dla taty i zaraz go damy tacie, dobra?
Dobra, wyciągaj.
Ale ty, tylko nie zdradź tacie, nie możesz powiedzieć, co to jest, dobra? Jak zobaczysz.
Będzie chłopaka.
Nic nie mów.
Na kurwa klatkę.
No nie będzie chłopaka.
Słaba tak nie tak.
Nic nie mów.
Już trochę.
Hej.
We, we wrześniu dopiero.
O, dobrze, że otworzyłam mu tu paragon w środku.
Może to zero?
Nie.
Cicho. Nie mów tacie, co to jest, dobra?
Okej, chowaj dzieci.
Nie mów. O nie, teraz, teraz damy tacie.
Ty to ci pudełko
Daj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
czarne.
Czarne pudełko.
Tutaj się chowa.
Daj, ja to...
Pierścionek damy tacie? Tak myślisz, że to pierścionek? Proszę, tato.
Co to jest?
To jest pierścionek!
<laughs> No widzisz, ona umie dotrzymać tajemnicy.
Pierścionek to jest!
No widzę.
Pierścionek to jest!
Aha.
Single day, you set my world on fire.
Co, ładne?
Jest przepiękna.
Ja czy bransoletkę?
Dziękuję ci. No, a, ty jesteś bardziej przepiękna niż bransoletka.
Ja dziś kupujemy chlebek dziś i gotujemy chlebek i oglądamy dziś nasz filmik.
Dziękuję.
Proszę oglądać ten filmik do końca, bo będzie się tu dużo działo.
<laughs> Mam nadzieję. Super jesteś, Klarusia, super. Zrobiłaś sobie bułeczkę? Sama? O, jaka ty zdolna dziewczyna jesteś. No, jak było w przedszkolu?
Teraz pokażę, jak się jeść normalnie, a tak nie można.
Jak nie można jeść?
Tak o. A tak można to robić.
Instruktaż, jak się powinno jeść jak dama. Pyszne? A co będziesz robiła z tatą teraz?
Piosenkę! Chodź ze mną, bo, bo od mojej koleżanki dostałam szpilkę. Chodź za mną.
Pokażesz?
Jasiek!
Chodź za mną.
Dobra.
A to jest taka.
Taką dostałaś od koleżanki? Jakie koleżanki?
Judy!
O, super. To bardzo miłe, nie?
Chodź się. Teraz pokażę wam takiego tabliczka. Dobra, na
No to dawaj, po...
You set my world on fire.
You had me at hello. 'Cause where you go is where I go.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, w ten piękny mm, piątkowy, chciałam powiedzieć ranek, ale nie, już jest południe, bo właściwie jest dwunasta.
Więc e, tak, witam Was o dwunastej. Piję kawę, a właściwie ją kończę. Jestem tak śpiąca, więc mam nadzieję, że ona mnie obudzi. E, chociaż zostało już tak mało, a nadal jestem śpiąca. Mila właśnie śpi, więc czuję, że powinnam po prostu skorzystać i pójść spać z nią. Ale nie. <laughs> Postanowiłam sobie, że nie. Chcę się ogarnąć, pomalować i, i ogarnąć po prostu. No, więc postawiłam sobie Was tutaj i będziemy się ogarniać razem, bo chciałam właśnie trochę pogadać, a żeby, żeby połączyć przyjemne z pożytecznym. E, więc trzeba się ogarniać, żeby się lepiej poczuć. Przynajmniej ja tak mam. Nie musicie tak mieć, pamiętajcie, nie musicie być ogarnięte, żeby się dobrze czuć, ale, ale ja muszę. <laughs> Potrzebuję się ogarnąć do tego, żeby jakoś tak, nie wiem, mimo że jestem teraz w dresach i tak dalej, to potrzebuję się pomalować, żeby właśnie być bardziej ogarnięta, masło maślane. No, więc siądę sobie z wami, pogadam, pomaluję się, ale mi gorąco. Spać! Jeżeli gadam bez ładu i składu, to pewnie dlatego, że właśnie jestem taka śpiąca. Nie wyglądam za dobrze. Masakra, nie chcę na, na siebie patrzeć nawet. Nie wiem, trochę chyba spuchłam. Zbliża mi się okres, a w sumie to nawet nie wiem, czy mi się zbliża, powinien się zbliżać, bo już mi się trochę chyba spóźnia, nawet nie wiem, czy mi się spóźnia, ale jest dziesiąty, my dziesiątego już tutaj mieszkaliśmy, czyli dzisiaj mija miesiąc, od kiedy oddaliśmy klucze do naszego mieszkania. Nie pojawiało się w międzyczasie dużo filmów, bo potrzebowałam się ogarnąć trochę życiowo i w ogóle. Po prostu potrzebowałam chwili, <laughs> ale mam nadzieję, że będzie więcej teraz, ale zobaczymy, co życie przyniesie. E, no, ale e, tak, nie pamiętam, kiedy ten okres miałam, dlatego że nie zapisałam sobie oczywiście, ale i tak to byłby dopiero teraz trzeci okres po porodzie. Po porodzie, no wiecie, po poród, później cały ten rok <laughs> i to byłby dopiero trzeci raz, jak mam, więc możliwe, że po prostu najzwyczajniej w świecie. Jeszcze nie mam regularnych, tak jak myślałam, bo ten pierwszy i drugi był regularny, miałam tak jak zawsze, czyli trzydzieści dni, ale wiecie, teraz może, nie wiem, no dobra, przyjdzie to przyjdzie, nie przyjdzie to nie wiem co, <laughs> trzeba będzie to ogarnąć. Możliwe też, że teraz y, jestem na diecie i możliwe, że po prostu się coś tam poprzesuwało, bo inaczej jem. No, używam w ogóle ostatnio czegoś takiego.
Nie wiem, czy pod makijaż, nie wiem, e, czy to mi pomaga, czy mi nie pomaga, bo dopiero niedawno zaczęłam używać. E, jak używacie dłużej, to dajcie znać, ale bardzo fajnie, bo to właśnie jest napisane, że idealny pod makijaż i rzeczywiście jak się dam to pod makijaż, to później ten makijaż jest taki, ta skóra jest taka jakaś inna w dotyku, wiecie, tylko milusia, <laughs> więc się smaruje. No. Więc nie chciałam gadać o moim okresie, <laughs> ale chciałam nawiązać właśnie do tej mojej diety, bo bardzo dużo pytań. Mówiliście, że schudłam, może nie widać, jak jestem teraz tak ubrana i w dresie i tak dalej. Więc tak, schudłam cztery kilo. W końcu wzięłam się za siebie, żeby po porodzie, chociaż ja y, po porodzie ważyłam mniej niż ważyłam przed ciążą, bo ciąża z Milą nie była jakaś najłatwiejsza, jeżeli chodzi o, wiecie, przechodzenie jej. Ja tak średnio przechodziłam ciążę z Milą, yy, szczególnie jeżeli chodzi o relacje z jedzeniem. Masakra, dramat, wymiotowanie, brak chęci w ogóle na jedzenie. Po jedzeniu to zaraz mnie żołądek bolał, zgagę miałam, więc wolałam po prostu nie jeść. A może bardziej, nie że nie jadłam, ale jadłam w końcu tyle, ile powinnam, a nie za dużo, ani nie za mało. Więc no, więc schudłam po prostu w ciąży z Milą i ważyłam mniej niż przed, e, przed ciążą. No i, i, i później, wiecie, doszłam do siebie i zaczęło się troszeczkę takie tycie. Nie utyłam za dużo, ja tak mam w sumie zazwyczaj, tylko z Klarą w ciąży bardzo przytyłam i później chudłam ten, w, ten, w tym czasie, a z Jasiem schudłam w ciąży też i później zaczęłam nabierać masy <laughs> po tej ciąży, jak wrócił mi apetyt i tak dalej. A i z Milą było dokładnie tak samo. No i teraz właśnie po roku chcę się trochę ogarnąć. No tak, nie od tej strony zaczynam malowaniem. <laughs> Chcę się trochę ogarnąć, ale postanowiłam sobie, bo właśnie bardzo dużo było pytań, jak i tak dalej. Ja sobie postanowiłam, że w końcu chcę zrobić to normalnie, a nie tak, jak ja to zawsze robiłam, bo... Oho, Mila otworzyła oczy. I tak przerażająco się patrzy przed siebie. Dobra, zamknęła. <laughs> e, no, ja ogólnie to jest tak, że to nie tylko ciążę. E, ja zawsze miałam problem z wagą. Zawsze, e, od kiedy pamiętam właściwie, nigdy nie byłam e, szczupła, tak wiecie, po prostu musiałam zawsze o to <laughs> powalczyć, więc W trzeciej klasie gimnazjum miałam nauczanie indywidualne i wtedy postanowiłam zmienić swoje życie i schudłam dwadzieścia pięć kilo. I no to tak później się już wiecie, od tej trzeciej klasy utrzymywało, aż później właśnie ciążę znowu ten, no ale wiadomo, musiałam, ja całe życie byłam ogólnie na diecie, to było tak, że byłam na diecie, później nagle z tej diety wychodziłam i wiecie, jadłam co chciałam i żyłam tak jak chciałam <laughs> i nagle znowu tyłam, więc to było takie błędne koło. Ja sobie postanowiłam, nie, teraz yy, nie robię czegoś takiego, bo ja mam czegoś takiego dosyć, chcę sobie powoli, powoli schudnąć i ja naprawdę jem wszystko na tej mojej diecie. Ja jem e, słodycze, e, ja nie ograniczam się. Wczoraj widzieliście, że jadłam pizzę. Wiadomo, wszystko w granicach rozsądku, trzymam się po prostu deficytu, wszystko sobie wliczam w moje kalorie, co też nie jest niestety jakoś super zdrowe, żeby sobie aż tak to pilnować, ale pilnuję siebie, żeby też nie zwariować przez to właśnie. E, więc sobie wszystko, wszystko wliczam. E, wszystko. No jak kładę plasterek pomidora, to sobie nie wliczam tego w kalorykę, wiadomo, nie? Ale po prostu sobie wyliczam tak, żeby być na deficycie, ale jeść to, na co mam ochotę, bez wyrzutów sumienia. Najwyżej schudnę wolniej, ale przynajmniej później nie rzucę się na to jedzenie i nie przytyję znowu tyle, co schudłam, więc bez sensu. Na przykład teraz, ostatnio mm, mam wrażenie, że jestem przed okresem. <laughs> Tydzień teraz, ostatni, to był właśnie taki, że ja po prostu miałam ciągle ochotę na takie objadanie się, jedzenie więcej i sobie po prostu na to pozwoliłam i nie przytyłam przez to. Waga mi stoi, a ja jestem szczęśliwa, bo tak to wiem, że bym po prostu nie wytrzymała tego, byłabym wkurzona i bym w końcu się na to jedzenie rzuciła i przytyła kilogram zamiast y, stać na przykład. Chociaż wiecie, kilo, przyty, <laughs> przytycie kilogramu to jest akurat nic, bo, bo tak jest po prostu. A to różny cykl, jesteśmy w różnej fazie cyklu, a to ym, nabrałyśmy trochę wody, więc ja, ja się kilogramem nie przejmuję. Jeżeli wiem, że trochę pojadłam, bo wiem, że to i tak szybko spadnie, więc nie ma się co tym tak przejmować i to też nie jest za bardzo zdrowe przejmowanie się, więc powiedziałam sobie, Ola, na spokojnie, yy, po prostu wiesz, że jesteś teraz na deficycie, chudniesz sobie powoli, nie szybko, nigdzie ci się nie śpieszy, nie do wakacji, nie daję sobie jakiegoś deadline'u, że mam tyle i tyle schudnąć do tego i tego czasu. Nie, ja po prostu nie mam też ustalonej, ile bym chciała ważyć, po prostu tyle, ile będę się dobrze czuła, a ja się nawet już teraz dobrze czuję yy, z tym, jak wyglądam, więc to jest najważniejsze moim zdaniem, żeby do tego bardzo zdrowo podejść i się nigdy nie śpieszyć, dać sobie czas Nie jeść za mało. Ja też mówię, no nie jestem kurde ekspertem jakimś, ale po prostu chciałabym y, <laughs> przestać być w tym błędnym kole, przez którym, w którym ciągle tkwiłam, w którym ciągle byłam. Więc staram się i mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Zobaczymy, wiecie, po czasie, bo dopiero to miesiąc. Więc zobaczymy, jak wyjdzie, ale no jestem <laughs> zadowolona, szczęśliwa, niczego sobie nie odmawiam. Jem codziennie słodkie, naprawdę codziennie do kawy piję słodkie, ale na przykład y, zamiast pić y, kawę z mlekiem, to piję kawę czarną do tego słodkiego. Jak chcę się napić kawy na przykład z tym moim mlekiem kokosowym, no to na przykład piję wtedy tylko kawę i nic więcej. Więc ja mówię, nie jestem ekspertem, ale najważniejsze moim zdaniem to jest właśnie zachowanie takiego zdrowego rozsądku, gdzie naprawdę bardzo, bardzo często mi e, tego brakowało wcześniej. Po prostu nie zachowywałam tego zdrowego rozsądku, chciałam jak najszybciej, jak najwięcej i po prostu wychodziło to, jak wychodziło. Kupiłam sobie gąbeczkę do tego różu i ją zgubiłam. Więc nie wiem, gdzie jest, więc <laughs> muszę palcem to robić. Um, no, póki nie kupię nowej, no ale nieważne. Bardzo fajne, polecam. Czekajcie. Aha. Tak, napiszę Wam, co to jest za ten, bo, bo oczywiście y, mój aparat już fisiuje, już nie chcę wyostrzyć i tak dalej. Więc y, ja bym nie chciała też za dużo tutaj radzić i tak dalej, bo mówię, no różne mamy problemy, tak? Też z objadaniem się, z... Ja nie mam na przykład tak, że ja, y, ja niestety właśnie traktuję jedzenie jako pocieszenie, więc kiedy ja się stresuję, mam cięższy okres, ja nie chudnę, ja tyję wtedy. Więc uff, za dużo. Więc jeżeli przytyłam kiedyś, widzieliście mnie, że przytyłam, to nie, nie mam teraz lepszego okresu w życiu, tylko właśnie mam gorszy. Zawsze tak miałam, że tyłam jak było gorzej, a nie jak lepiej. No, więc traktuję jedzenie właśnie niestety jako pocieszenie. Wiem, że to nie jest dobre, no ale cóż. To, że wiemy, to już jest jakiś krok do sukcesu, ale wciąż za mało. No. No i gotowa. Od razu lepiej. <laughs> Witam Państwa, Dzidzia już nie śpi. Cześć Mila. Mila. <laughs> Dobra, dziecko. Cześć. Chroni prywatność. W ogóle w międzyczasie drzemki Mili przyszła paczka na mojego męża. Mm. I no ja podejrzewam, że to nie jest paczka dla niego, tylko dla mnie, więc <laughs> więc pytam go, czy mogę otworzyć. A nie tak, w drugą stronę.
Aby się zgodził. A ty, dzidzia, masz ostatnio tak krótkie drzemki, że tu mama nic nie może zrobić w czasie tej drzemek. Się pomalowałam, usiadłam, zmontowałam TikToka i to tyle. No tak. Tylko ty słodko jesteś. Chodź, cieszę się, że się już obudziłaś. Cieszę się bardzo, że spędzimy razem tyle czasu. Tata się zgodził! Chodź tu, otworzymy paczkę. Mówię, że to bluza dla niego, ale jakaś, jakaś taka cienka ta bluza. No, zobaczmy, co to tam jest. Milcia, zostaw aparat. Chodź tu, zobacz, co to jest. Uuu, uhu. Mili się podoba, chociaż jeszcze nie wie, co to jest. A co spojrzymy? Taka dziwna ta bluza taty. Powiem ci, dziwna. <laughs> Ulala, ciekawe jak tata będzie w tym wyglądał. Hmm, hmm, hmm. <laughs> Tak, ciekawe jak on będzie w tym wyglądał.
Tak.
Mąż kupił mi sukienkę. Proszę Państwa, nie wiem tylko, czy nie za krótka. Ja mam nadzieję, że sutków nie widać, bo ona jest <laughs> trochę prześwitująca, a nie mam stanika. Zobaczymy. No, taka o. Fajna Mila? Mi się podoba, ale czy nie jest za krótka? Chyba nie. Chyba jest git.